I dwa sto pięć. Ej, setka. Ogólnie miała być ładniejsza pogoda, ale przynajmniej dobrze, że nie pada. Cześć, jestem DILLTEK. W dzisiejszym odcinku sobota. Odbieramy sobie oczywiście paczuszkę, jak zwykle. Tak mam sobie, tak ustaliłem sobie dzień. Chyba dla mnie to jest taki najlepszy dzień właśnie na otwieranie siódmego strika, tak, siódmy stempel. Otwieramy paczuszkę i zobaczymy, czy <laughs> będzie kolejny Regi, czy może Raikou, jak ostatnio. Dobra, jest stempel i research. Zobaczmy. Sinnoh Stone, spoko. Chociaż mam ich już <laughs> dużo, bardzo dużo. Ale luzik. I start encounter. Uuu, Lugia. Szkoda, że nie shiny, ale mam już shiny dobrą, więc tak wiecie, nie? Spoko. Dobra, złapiemy ją sobie. Dobra, Hexelencior, Pokeball, Pineapple i siedzi. <laughs> Spoko. Cuksy się zawsze przydadzą, chociaż mam na zmaksowanie jednej sztuki, tej właśnie shiny z atakiem. O, nie najgorzej, spoko. Ale tak, w paczkach od pierwszego maja mamy Ho-Oh, Lugię, Latiasa i Latiosa. Także jeżeli ktoś nie złapał swojego shiny Latiosa bądź też Latiasa, to będzie miał właśnie szansę od pierwszego maja, od godziny dwudziestej drugiej, nie otwierajcie wcześniej, od dwudziestej drugiej, będzie miał właśnie szansę na shiny Latiosa bądź też Latiasa, no Ho-Oh i Lugię też oczywiście, to wiadomo. Ale za chwilę mam Exa, właściwie mam aktualnie trwające dwa Exy. Jednego tego swojego odpuściłem tutaj z ekipą. Ekipa mnie zaprosiła, więc robimy wszyscy oczywiście razem, tak? Puliński ongoing i tunel stacji Stadion. Stadion za mną, tunel też za mną, Exowy gym. <laughs> Także dobra, widzimy się na Exie. Dobra, zrobimy sobie Exa na tle stadionu. Tylko teraz szybko wybrać składy. Dobra, wejdziemy Gengarami, o ile zdążę. Combat Power. Dobra, zdążyłem. Jeszcze Lucky Egg.
I Star Piece. Jeszcze tutaj nie mam złota, więc przyda się zrobienie tutaj eksa. No a tam niestety no nie zdążę, więc robimy sobie go tutaj. A jak widzieliście ostatnio moją seteczkę, <laughs> więc potrzebne mi jest candy na Deoxysa. Chociaż chciałbym teraz zrobić sobie, zrobiłem go w ogóle pod P V P przed tysiąc pięćset i kupiłem mu drugi atak, więc sto tysięcy dusta poszło. Teraz mam nadzieję, że w ogóle nie będzie głośno od pociągów. <laughs> O, strasznie blisko tutaj jest. Ale candy właśnie są potrzebne na zmaksowanie Deoxysa w formie ataku. Na pewno go sobie wymaksuję, tego mojego dziewięćdziesiąt osiem procent. Co on tu w ogóle ma? Thunderbolta. O, spoko. Ogólnie za chwilę zrobimy sobie jeszcze jednego Lucky Trade'a, ale to już w Parku Praskim, bo jest nest Scytherów. A jeżeli ktoś oglądał, to mi niestety się nie udało złapać Shiny Scythera podczas bug eventu, tak, bug out. Więc może dzisiaj <laughs> zobaczymy, czy się uda. Na pewno trochę tam czasu spędzimy. Ale tak, Lucky Trade mam ze Staszkiem i zrobimy power up pewnie. Mam już candy na dwie moje setki Giratiny Origin. Zbieram oczywiście na następne, bo chcę mieć co najmniej sześć. Wczoraj w ogóle wyszła mi z Lucky Trade'a dziewięćdziesiąt trzy procent piętnaście ataku. Także też spoko. Też pewnie będę sobie ją robił w późniejszym czasie. I jeszcze zrobimy Dialgę. Wymaksujemy. Palki na razie jeszcze nie robię, bo nie mam candy. Więc będzie power up. Giratina Origin dwa razy sto procent i Dialgę dziewięćdziesiąt chyba osiem procent. Także chociaż nie wiem, czy nie mam candy na dwie sztuki. Nie, chyba nie. Dzisiaj porajduję. Będą rare candy, to wtedy się wymaksuję jeszcze jedną. No ale widzicie, jedenaście kont i tutaj <laughs> kajogrami powbijali, masakra. Jest pogoda rainy, więc będzie rejoin, chyba że zrobimy dodge. Zdodżowany. Ale zrobił dwa pod rząd, nie no, co za... Czyli będzie rejoin. Zaryzykuję. No. Aha. Kurczaki, na sam koniec życia. No ale akurat <laughs> skończyło się. Czyli można powiedzieć, że bez rejoina zrobiłem ten EX raid. Ale jedenaście osób, no widzicie sami, jest, jest ciężko, tak? Bo mamy tutaj mocne konta. To trochę powbijali. Dobra, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć jest setka, także słaby jak nie wiem. Luzik. Oczywiście pineapik. Stawiamy kółeczko na Excellenta.
Ekscelencior. Także spoko. I usiądzie za pierwszą. <laughs> No nie, no spoko, spoko. Luzik. Także dobra, my teraz się wybieramy. siedem i pół miliona Stardusta. Okej. Okay. My się teraz wybieramy na Park Praski właśnie na polowanie na Shiny Scythera. Mam nadzieję, że mnie widać. W międzyczasie robimy sobie giratinkę oczywiście, bo za niedługo jest koniec i już jej nie będzie. No ale na tą chwilę mam pięć chyba dobrych, sześć chyba dobrych I V-ek. Zależy, czy liczyć dziewięćdziesiąt osiem z czternaście ataku jako dobra. Zobaczymy. Może jeszcze dzisiaj albo jutro się coś uda zgarnąć. Także szybka giratinka i polujemy na Scythery. Na razie były dwa. Jednego nie zdążyłem kliknąć, już uciekł. Czy zdespawnował się. A drugi nie był shiny. I dwa sto pięć. Ej. Setka. Ja. Serio? Masakra. Bez kitu. Przyjść na shiny, polowanie na shiny Scythery. Wystraszyła. No, teraz Aga mi nie powie, że nie nagrywam.
To nie wracasz do domu, póki nie zmaksujesz.
No ale którą?
Wszystkie.
<laughs> Nie mam candy.
To twoja sprawa. Napad i chodź.
Rajdujemy. Bez kitu. Trzecia setka. Masakra. Dobra, zaryzykuję ją u góry. Tak myślałem, że nie trafię ekscelenta. Ręce mi się trzęsą. Dobra, trzecia kulka. Bez kitu. A tak mówię sobie, a spojrzę na to C P, jak spadało na dół. Zazwyczaj nie patrzę. Dobra, muszę się bardziej skupić.
Złota malina, Excelencior dwa. Kurczaczki. To dzisiaj nie wracam do domu, dopóki nie złapię, kurde, <laughs> drugiej setki. I na babola. <laughs> Trzecia setka Giratiny Origin. Bez kitu. Teraz nie będę wiedział, jak mam nazwać odcinek.
Nie, nieważne co nazwisz, tak będzie
<laughs> I siedem i pół miliona Stardusta wbite akurat. H P, atak, defense. pięćset trzydzieści siedem candy, także zaraz zmaksujemy, ale chyba najpierw zmaksujemy tamte dwie. Dobra, Shiny czeka, że nie ma żadnego. Gdzie są te Scythery? Dobra, idziemy za ekipą. No. I dasz mi czwartą setkę i będzie spoko. Tym razem Lucky. Lucky Trade'a robimy. Co, apkę ci wyrzuciło? To trzeba chwilę poczekać. Czyli Rejka, tak? RAYQUAZA. Zboostowana dla pana Rodo. Tu jest jakaś... Jest taka. A dla mnie zboostowana Giratinka. Po moim ostatnim Lucky Trade'zie to no za dużo nie liczę. I pole. <laughs> Rip. Szukamy Scytherów. W ogóle go nie widziałem, ty. Samoloty latają, jakaś akcja jest. Nie wiem nawet jaka. Ale spower-upujemy sobie teraz. Chodząc sobie, szukając Scytherów. Jak będą Scythery, to mów, Mariusz, dobra? Bo będę power-upował. Giratina. Nie ta ostatnia, tylko sobie zrobimy te pierwsze najpierw. Pierwsze dwie sztuki. Także pięćset trzydzieści siedem candy, czterysta dziewięćdziesiąt sześć jest potrzebnych na yy, wymaksowanie dwóch. Powolutku lecimy. Już trzeba zacząć je power-upować. Dobra, kończymy power-upa. I jeden shiny akurat.
Niestety nie shiny. Dobra, za chwilę sobie go złapiemy i kończymy Giratinkę drugą power-upować oczywiście. Gdzie ona jest? Tu już jest jedna wymaksowana oczywiście. I druga na maksa. Także zejdę z Candy. No w sumie to moja trzecia Giratina, tak? Bo jedna jest wymaksowana w formie Altered. I ostatni trzy sześć osiem trzy. Także dwie seteczki wymaksowane. I trzecia dzisiaj złapana. No ale widzicie, nie ma candy, także rarki będziemy zbierać. No i będziemy power-upować, no przecież, nie? Seteczki trzeba maksować. <laughs> I dobra, ostatnie power-upy. Czwarte już Dialgi, jednak się skusiłem na tą dziewięćdziesiąt ósemkę, bo akurat candy wystarczy, żeby ją zrobić. Już powoli będziemy kończyć ten odcinek. Niestety nie miałem szczęścia ze zdobyciem Shiny Scythera cztery tysiące dwadzieścia cztery, także czwarta Dialga wymaksowana. Także ogólnie spoko. Mam już taką ekipę sporą smoków. Zobaczmy dragony. Cztery Dialgi, cztery Palkie, no dziesięć Rayquaz. No i oczywiście dwa nowe Giratiny Origin, wymaksowane setki. No a trzecia jeszcze musi poczekać. Także jeden z ostatnich Scytherów nie shiny. Spoko. Dobra, nie będziemy przedłużać tego odcinka. W następnym odcinku pokażę wam moją nową Lucky setkę. Nie będziemy już jej robić teraz, na pewno ją wymaksuję, ale no będziecie musieli w takim wypadku poczekać i zobaczyć, co to jest. Nie będę wam spoilerował, ale jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!